Cześć, nazywam się Adam Kaczmarek i jest dzisiaj ze mną Jesteśmy z Exclusive Networks Poland, zajmujemy się rozwiązaniami Lenovo i mamy dzisiaj dla Was ThinkSmart One,
Dawid Filo, czyli nowy wideobar all-in-one do wideokonferencji z oferty Lenovo.
oparty o system Windows.
Zgadza się. Pokażemy Wam dzisiaj, co znajduje się w pudełku,
Jakie to urządzenie ma możliwości?
jak te możliwości możemy wykorzystać.
Będzie uniwersalnie, będzie praktycznie.
Będzie też trochę technicznie.
Zapraszamy.
Zapraszamy. Adam, myślę, że na początek powiedzmy naszym widzom, jaką kategorię produktów reprezentuje nasz ThinkSmart One.
Pewnie. ThinkSmart One to rozwiązanie do wideokonferencji yy, działające natywnie w ramach wybranej platformy do wideokonferencji. O co chodzi z tą natywnością? Dawid, pomożesz?
Chodzi o to, że są to w pełni certyfikowane rozwiązania z preinstalowanym systemem dedykowanym do pracy w ramach danej platformy Microsoft Teams Rooms bądź Zoom Rooms.
Okej, to ja mam takie pytanie na sam początek. Jaka jest różnica pomiędzy takim urządzeniem, albo jakie przewagi ma te, te urządzenie takie jak ThinkSmart One w porównaniu do na przykład zwykłej kamery U S B, którą użytkownik może sobie po kabelku U S B w sali podłączyć do laptopa?
Myślę, że dwie takie podstawowe kwestie, no to na początku na pewno takie bezpieczeństwo i zarządzanie flotą urządzeń, to tutaj jest na znacznie, znacznie wyższym poziomie, ale w gruncie rzeczy wszystko sprowadza się do wygody używania takiego sprzętu, używania przez nas, przez, przez naszych współpracowników. Chodzi o to, żeby dana osoba mogła wejść do sali konferencyjnej, nacisnąć jeden przycisk i dołączyć do spotkania.
Okej, myślę, że wprowadzenie mamy za sobą. Zajrzyjmy do tego, co znajduje się w tym pudle.
Zobaczmy, co tam jest. Zacznijmy od naszego wideobara, który jest tutaj centralnym elementem naszego systemu. To urządzenie łączy w sobie kilka funkcji. Mamy wbudowaną tutaj kamerę, mamy system audio wraz z mikrofonami oraz mamy tutaj wbudowany również komputer pracujący na systemie Windows. Myślę, że każdy z tych elementów postaramy się przybliżyć. Adam, od czego zaczynamy?
Myślę, że zaczniemy tutaj od kamery. Przede wszystkim, jeżeli chodzi o kąt widzenia, mamy tutaj sto stopni horyzontalnie.
Czyli szeroko.
Bardzo szeroko, bardzo. I ja dodam, że ta kamera, a w zasadzie matryca, która w niej się znajduje, ma bardzo wysoką rozdzielczość, co pozwala temu systemowi na wykorzystywanie inteligentnych funkcji, takich jak autokadrowanie na grupę uczestników. Przykładowo, wchodzimy z Dawidem do sali, siadamy po jednej stronie stołu i kamera nie obejmuje już całej sali wraz z pustymi miejscami po jego drugiej stronie, ale robi zbliżenie na naszą dwójkę.
Poza tym mamy też dostępną funkcję speaker trackingu, czyli taką, która pozwoli na kadrowanie obrazu tak, aby osoba, która aktualnie przemawia, była widoczna w kadrze najlepiej. Oprócz tego są funkcje dodatkowe, takie jak wykrywanie białej tablicy, też może się przydać.
A co jeśli chcemy którąś z tych funkcji zablokować? Możemy to zrobić?
Tak, oczywiście możemy wybrać tryb, w którym kamera ma pracować, wybrać interesujący nas sposób śledzenia. Możemy tym zarządzać w sposób zdalny z platformy ThinkSmart Manager lub lokalnie z dedykowanej aplikacji, która jest preinstalowana na tym systemie.
A jak ta kamera radzi sobie w takich nowoczesnych, powiedzmy, ciemniejszych pomieszczeniach?
Myślę, że bardzo podobnie, może nawet nieco lepiej niż znana nam już kamera Lenovo ThinkSmart Cam, czyli dobrze. Jest w stanie w sposób cyfrowy, ale bardzo fajnie, naturalnie podbić nam jasność obrazu, dostarczając nam ładny, przyjemny dla oka obrazek.
A jaki jeszcze, na jaki element kamery jeszcze zwróciłbyś uwagę?
Myślę, że fajnym dodatkiem jest tutaj ten mechaniczny shutter, pozwalający zamknąć nam tą kamerę, jeśli ktoś nie chce czuć się obserwowany, chce mieć tą prywatność na nieco wyższym poziomie.
Dawid, ale ta konstrukcja to także audio i powiedziałbym nawet, że nie byle jakie.
Zgadza się. Mamy tutaj na przykład zestaw zaawansowanych mikrofonów. Jest ich aż osiem, a mają zasięg do około sześciu metrów. W naszej opinii radzą sobie bardzo dobrze. Dodatkowo wspierane są mechanizmami takimi jak eliminacja echa, szumów czy też niepotrzebnych dźwięków. No, ostatecznie dostarczając nam dźwięk wysokiej, wysokiej jakości.
Ja dodam też, że mamy tutaj głośniki. To jest rzecz oczywista, natomiast dwa razy piętnaście watów to moc wystarczająca, aby dać radę w małej, średniej, może nawet większej sali.
Tak, myślę, że już moc tych głośników wsparta też tutaj nawet takim dodatkowym subwooferem em, pozwala dostarczyć nam bardzo przyjemnej jakości dźwięk.
A co mamy z tyłu?
Z tyłu urządzenia mamy dostępną no, całą liczbę portów, takich jak H D M I wyjściowe do podłączenia dwóch ekranów zewnętrznych, ale też H D M I wejściowe do podłączenia kontentu, LAN, zasilanie czy też U S B potrzebne na przykład do panelu sterującego.
Ale o nim za chwileczkę.
O panelu faktycznie za chwileczkę. No dodam, że wszystkie te kable połączeniowe podłączone do naszych portów możemy sobie tutaj bezpiecznie zabezpieczyć i zamknąć odpowiednią klapką, tak aby nic się nie wyrwało.
Dawid, ale widzę, że tych portów U S B z tyłu jest więcej niż jeden. Co my w zasadzie możemy z nimi zrobić?
Nasze urządzenie oczywiście jest takim all-in-one'em, natomiast jego możliwości możemy jeszcze rozszerzać. Także możemy tutaj podpiąć na przykład dodatkową kamerę, czy też zewnętrzny system audio.
Wypada też wspomnieć o formie tego urządzenia, czyli all-in-one, videobar, dzięki czemu jest prosto. Nie trzeba podłączać kabli na przykład do głośników czy do kamery.
Zgadza się, zasadniczo większość kabli podłączona jest do monitora lub w jego bezpośrednim, bliskim otoczeniu. Z kabli, które wychodzą nam na zewnątrz, mamy na przykład przewód U S B do naszego panelu lub ewentualnie przewód H D M I, żeby podłączyć się kontentem.
Ale ten kabel też może być zbędny, o czym opowiemy za chwilę, bo najpierw mam do Ciebie pytanie, Dawid.
Słucham.
Co sądzisz o zegarku?
Myślę, że to naprawdę fajny dodatek. Trochę nawet dziwię się, że nikt wcześniej tego nie wprowadził.
Dokładnie. Zawsze podczas spotkań musiałem nerwowo zerkać na telefon, żeby zobaczyć, ile mi jeszcze czasu zostało, żeby tu wysiedzieć. A teraz patrzę się w kamerę, zerkam na zegarek. Ekstra sprawa. Mała rzecz, a cieszy. Dobra, dobra, <laughs> do, nie mów tego, co chciałeś powiedzieć. Przejdźmy teraz do kolejnego kluczowego elementu naszego zestawu.
Kolejnym elementem naszego zestawu, też bardzo istotnym, jest panel sterujący, czyli tak naprawdę ekran dotykowy wyświetlający interfejs naszej aplikacji wideokonferencyjnej, pozwalający nam na zarządzanie naszym spotkaniem, na odbieranie połączeń, na dodzwanianie użytkowników do naszej konferencji.
Ja dodam, że mamy tutaj dwa sprzętowe warianty ThinkSmart One. Pierwszy to,
Pierwszy to panel podłączany za pomocą przewodu U S B.
a drugi to panel podłączany skrętką, czyli panel tak zwany I P. Czym się różnią?
No myślę, że pierwsza różnica to pewnie design tych, tych paneli, ale to rzecz subiektywna, co się komu podoba. Natomiast technicznie faktycznie tych różnic kilka tutaj mamy, dlatego że pierwszy panel, ten U S B, podłączany jest bezpośrednio do naszego bara z wykorzystaniem dziesięciometrowego przewodu U S B. Natomiast panel drugi, I P Controller, już pozwala nam na podłączenie z wykorzystaniem przewodu typu skrętka na dużo większe odległości, a ponadto ma też kilka dodatkowych funkcji. Na przykład content H D M I, który chcemy wyświetlić w naszej prezentacji czy wideokonferencji, możemy podłączyć bezpośrednio do tego panelu i przekazać tą jedną skrętką do naszego systemu.
Moim zdaniem znacząco upraszcza to życie.
No tak, jest to na pewno fajne, fajne udogodnienie. Dodatkowo w panelu tym mamy na przykład dostępne jeszcze jedno złącze U S B, które również może się przydać.
Do czego?
Do takiego złącza możemy podpiąć akcesoria, takie jak na przykład głośnik, speakerphone, który chcemy mieć bliżej siebie na stole.
No okej, czyli wygląda na to, że I P controller ma naprawdę duże przewagi nad U S B kontrolerem. To dlaczego ktokolwiek miałby się zastanawiać nad tym drugim?
Z prostego powodu kontroler U S B jest po prostu tańszy i jeśli te wszystkie funkcje nie są potrzebne, warto rozważyć wybór prostszego rozwiązania.
Wszystko jasne. Kolejnym z elementów, które mamy w pudełku, są oczywiście uchwyty montażowe. Widzę tutaj różne opcje montażu. Dawid?
No, zgadza się. Mamy tutaj kilka opcji, od takich najprostszych jak nóżki pozwalające postawić nam naszego bara na jakimś stoliku, przez takie, które pozwolą nam na instalację naścienną, czy to prosto, czy to pod delikatnym kątem. W zestawie znajdziemy też wszystkie potrzebne śrubki czy kołki montażowe.
Klasyczne Lenovo. Pomyśleli o wszystkim.
Pomyśleli o wszystkim, ale nie tylko akcesoria są tutaj w zestawie, poza tym jest coś, czego nie widać, a mam na myśli usługi.
No tak, gwarancja, czyli Premier Support, trzy lata już w komplecie, bezpłatnie dla użytkownika. Jest to gwarancja biznesowa Next Business Day. Także, y, bardzo, bardzo, y, ważne dla takiego spokoju ducha, bo przecież te urządzenia się nie psują.
Nie psują, ale sprawdzaliśmy to i działa.
Dokładnie, natomiast jest jeszcze jedna rzecz, o której no, myślę, że Dawid powie więcej, czyli ThinkSmart Manager.
Tak, ThinkSmart Manager to oprogramowanie, platforma do zarządzania całą flotą urządzeń. Jest to na pewno rozwiązanie bardzo, bardzo zaawansowane, pozwalające nam na zdalną konfigurację i podgląd pracy naszych wszystkich urządzeń.
A ja dodam, że jest też wersja premium. Na rok za darmo, y, ale można oczywiście przedłużyć ten premium i premium daje nam już takie bardzo zaawansowane możliwości zarządzania dużą ilością urządzeń, w tym wykorzystujące zalety technologii Intel vPro. Kto ma wiedzieć, to wie, ale działy I T pokochają to rozwiązanie.
Tak, zwłaszcza jeśli mówimy o działach, które zarządzają dziesiątkami bądź setkami komputerów. Te urządzenia również do takiej sieci urządzeń możemy wpiąć i nimi zupełnie zdalnie, centralnie zarządzać.
I oto cały ThinkSmart One. Dawid, gdzie rekomendowałbyś to rozwiązanie?
Myślę, że głównie małe, średnie sale wideokonferencyjne, czyli takie najpopularniejsze w firmach, które używają już Lenovo jako standard, lub takich, które lubią się z oprogramowaniem Microsoftu, mam tutaj na myśli Windowsa, ale też idąc dalej, takich, które mają wdrożone już u siebie Teamsy.
Albo Zooma.
Albo Zooma jako platformę do komunikacji. Urządzenie występuje w dwóch wariantach, pracujących właśnie na systemie Teams lub Zoom.
Ja bym podkreślił też formę wideobara All-in-One, czyli wszystko mającego urządzenia, które jest no niezwykle uniwersalne, które jest proste w instalacji i we wdrożeniu.
Tak, to jego duża zaleta, ale też ciekawostka jest taka, że jest to jedyne na rynku rozwiązanie, które łączy w sobie tą uniwersalność, tą formę all-in-one razem z wbudowanym komputerem pracującym właśnie na systemie Windows.
Podsumowując, mamy zestaw idealny do małych i średnich sal konferencyjnych, który dodatkowo posiada niezwykle bogaty pakiet usług od Lenovo, bo mamy tutaj gwarancję Premier Support, mamy też y, oczywiście ThinkSmart Managera, czyli platformę do zarządzania.
Myślę, że zawsze warto to podkreślać. Są to naprawdę fajne wyróżniki tego sprzętu.
Jeżeli chcą Państwo przetestować ThinkSmart One, to ja serdecznie zapraszam do kontaktu z Exclusive Networks Poland, czyli nami. Mamy demo, pomożemy w wypożyczeniu, pomożemy we wdrożeniu.
Zgadza się? Zapraszamy do kontaktu.
Zapraszamy. Dzięki.